osiem trzy osiem pięć, a ze mną jest Cytrus.
Siemaneczko.
I nagrywamy grę BoxHead dwa.
BoxHead dwa to Play.
Więc wybraliśmy już sobie wszystko.
Ja jestem oczywiście tym Bertem.
Jestem build.
I możemy grać, y, tylko że już
No, gramy.
będzie trochę źle, bo ten, bo kamerkę będę musiał przesunąć.
No właśnie, ja też mam troszeczkę źle, ale ej, nie mogę się ruszyć. O.
O.
A, nie lubię jak tak ty, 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 ty. To jest głupie. No niech się poja pojawmy się normalnie.
O, to jest ten, to jest takie głupie, że
A! Odejdź.
jest dwieście hajsu.
Odejdź. A! A! Ale tylko nie mogę, nie mogę trafić. O. Ej, pomóż.
No to odsuń się.
Jest pięknie. Dobra, tego to ja już mogę sobie zniszczyć.
Jest fast. Przytrzymuj spację.
To co?
Znaczy ja muszę przy... Widzisz? Hmm, pięknie. Jest. Uzi. Ale nie, ja z Uzi, z, z Uzi na razie nie będę używał. Idę ci pomóc.
Dobra, jakoś leci. Ale mam Uzi? O, mam Uzi. Dobra, ja na razie nie używam też Uzi. A to jest o.
Tylko nie zabij mnie przypadkiem.
Jak będziemy mieli ten B D R, to wiesz co tutaj, co nie?
No, oczywiście tutaj będzie.
Dobra, to jest K drugi, więc Uzi tak jak miało być takie. Mogę się stawić, ale nie, bo i tak to zniknęło potem, więc. Ech. Ech. Ziomeczki, jak widzicie, jak widzicie, my w to nie umiemy kompletnie grać, celować, nic, nic.
Odsuń się, odsuń się, odsuń.
O kurde, ej, strzelaj w beczkę, pięknie.
A sorry? Właśnie chciałam w beczkę.
O to chodziło. Jak widzicie, jak tam
Tylko żeby nam ten yy, okresowy.
opis to y, tabel challenge, dwa razy więcej, patrz, widziałeś, na trzy hity ściągamy. <gasps> Uważaj!
A, orgazm. Życie, życie, życie.
Dobra, ja...
E, nie, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Nie, dobra, ja go niszczę, ja go niszczę, tak. Spoko. Strzel w beczkę. Dobra, to co chciałem. Dobra, jako tak z bliska, jest.
Jest dziewięćset hajsu. Shotguna już mamy.
Dobra, ja to na razie też nie używam. Nie, nie będę tracił ammo.
On będzie na, tym, na tego czerwonego z okresem.
No. Fajne krwi.
O, Rapfire.
Uzi Fire, dobra. Trzy, trzy.
Shotgun.
Yy, szybciej strzelamy dzięki temu, jak chyba.
Level trzeci.
Dobra, ja na razie
A coś to będziemy tutaj otaczali i oni nie wejdą. No chyba, że wybuchnie ten y, gościu.
nie będziemy strzelać po prostu.
Nie, ale ten y, Minotaur, czy jak mu tam ten okres będzie.
Aha, no, no, no. Diabeł. Jest pięknie. Na dwa hity lub trzy nawet. No na trzy, dwa hity. No dzięki.
O, sorry.
Pięknie.
O, wilkomowa. E, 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 nie ma.
A, ty jesteś tam, dobra.
O, barel.
O, dobra, mamy to, co chcieliśmy, więc ja szybko zmieniam. Ty weź z tej strony, ja z tej.
Ale ja nie mam barel. Nie, czekaj. Muszę...
A, jest. Szybko chodź! Ja zamknę, ja zamknę, szybko.
Zabity.
Mam nadzieję, że tu nie wejdą. <laughs> Trolujemy grę.
<laughs> Cześć.
Daj, poczekamy, aż ich tu będzie tak dużo.
Czekaj, i staniemy tutaj. Ty z, z jednej, ja z drugiej.
Dobra, jest git. Nie wejdą.
Trzy, dwa.
Nie, jeszcze nie.
A, napiję się właśnie. Już.
Dobra, na trzy. Ej, czekaj, ej.
Sam siebie zabił, no.
Nie!
No zajebiście.
Wszystkie bronie straciłem, kurde. Ale wybuch był tu raczej duży, mocny. Jak... A!
Poczekaj.
Siema, siema, Andrzej! Siema, siema. Nie, nie mogę strzelać, aha. O, co ty, co ty, co ty?
<laughs> Kurwa.
A mogę mi nawet ci zrobić. Nie, dobra, nie, nie.
Nie jesteś Seba.
Cóż, pięknie.
Szybko, nie zostaw mi! Ja muszę mieć życie.
Przecież ja mam tobie to Uzi. To nie daje ci życia. Aha.
<laughs>
A to live up.
Jesteś. E, uwaga, Andrzej.
No, no spoko. Pam.
Ten shotgun daje na hita ten, ty, tego, ty.
Zostaw mi, zostaw.
O, granat!
Mamy granaty wszyscy. Jest barelsy, brakuje mi jeszcze tylko shotguna. O, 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 trafił we mnie, trafił. Ej, on, on strzela nawet zombiaki trafia.
No i ich zabija.
Ale nie za hitem, to trochę głupio, ale...
Granaty, pistol.
O, strzelaj shotgunem.
E, daj mi, nie, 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 nie. No kurde, ja chciałam mieć shotguna, bo patrz.
No masz... O kurde, wziąłem barelsy przypadkiem.
Dobra, zostaw, zostaw.
Nie, jeszcze...
Dobrze, zabiłem.
Bym zginął.
A, no dobra, poczekaj. Wiesz co? Zabawmy się. O, sorry.
Co nie? Weź to, zabawmy się.
O, zostaw mi to.
Aaaa, ginie. Pięknie.
E, e!
O, shotgun ma... Ej, jakby... Ja teraz strzelam shotgunem, powiedzisz, on ma podwójną amunicję. O, ale ich cisnę, pa.
O, long shot. Uzi. Czyli daleki strzał.
O, double ammo, widzisz, Badersu ma double ammo, więc mamy ich chyba dwadzieścia. Ej, dobra, dawaj, ja tu...
Tak.
Aaaa!
A co to jest to walls?
Właśnie, co to jest?
Czekaj, ja sprawdzę.
O!
O! Zakryjemy się tym, zrobimy taką mini bazę. Pistol.
Ej, utknąłem! <laughs>
Utknąłem.
Dobra. Nie, dobra, nie, mu, nie murmy się, nie murujmy się tym.
Zostaw, zostaw. Boom.
Hej, czekaj, da się tym przejść? Fajnie jakby się dało.
Granat.
Dobra, to nie, chodź, chodź tu, chodź tu.
Walls. Jep.
Chodź tu.
Nie, nie! O, widzisz?
<laughs>
Rozjebał. Rozjebał to.
Jak on to dobrze?
Andrzej!
Czemu nie strzela?
Andrzej!
Czekaj, gdzie są Badelsy? Battles! Szybko! Battles!
Nie, uciekaj, Andrzej!
No, pa...
No.
no co ty robisz? A! Szybko, strzelaj w to, strzelaj w... Nie! Dzięki.
Oj. Nie!
Nikt nie zabije. Było, było, było uczciwie. Jeszcze pa, idzie mnie zabić.
Jest, odrodziłeś się nasze.
Pak, od razu paka, fajnie. On, on ma, on ma...
Walls.
Zostaw mi pakę, idę po pakę. Otwórz.
No. Idź po dwie najlepiej.
No wiem. Dobra, granaty. Dobra, rzuciłem granata chyba.
E, e, e. Właśnie, granat na niego.
Rzuciłem granata!
Uwaga, wybuchnij, wybuchnij, wybuchnij. No kabum, no. Jest.
No właśnie moje też nie chciały wybuchnąć. No wybuchnij!
Pa, ja robię Matrixa. Oj.
Mi zostawiaj ten, zostaw mi, zostawiaj mi też paczki, bo ja nie mam do nich. O, Badek Big Bang. Chyba doszliśmy nawet przed nami.
Jest, zabiłem go, zabiłem go.
Chyba doszliśmy... O, idę po pakę. Chyba doszliśmy dalej.
Barrel quick ammo. czterdzieści. O.
No, co mam?
Daj mi jedno, daj mi jedno!
Uzi i Uzi. No, no, chciałem...
A ja Uzi mam tylko sto dwadzieścia.
Chciałem shotguna. Dobra. Jest trzy tysiące. Ej, masz to do, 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 do budowania, czy nie masz?
O.
Te wallsy masz? O.
Mam dziesięć.
Pewnie jakbyś to coś zbudował. Nie wiem. Weź taki podwójny mu... O, o ja to wezmę tym jeszcze zakryję.
E, czekaj, o nie, nie przejdą.
O, ja tu wallsy wziąłem. Czekaj, daj, odsuń się. Nie!
Andrzej! Muszę cię zabić.
Nie! Sam się zabiję.
Dobra.
Granatem.
Nie, bo to będzie miał... O!
Siome, siomeczki. To było to koksowe, co to było.
E, bo on nam wszystko rozwali. Cham ruski.
Czekaj, zostaw mi paczkę. What the fuck?
Czemu? Fuck walls. Fuck!
O.
Idę po pakę, idę po pakę. Pakę tu zja. No ja jeszcze raz zostaję.
No, trzy. Jest, on swoich zabija.
Pomóż.
No to...
Buduję, buduję tu mury, zbudowałem mury.
Ja tutaj ochraniam.
Ja też tu ochronię. Ja, dawaj, ty, to, ty tamtą stronę, ja tą, okej? Przydałaby się mi paka teraz, szczerze ci powiem. Ty, ja, ja go wezmę, pa.
E.
Ja ją, ja go od boku, byłem.
E. Andrzej! Od dwóch stron go.
Zostaw.
Moj, dobra.
No. Dua. Dua. O ty puść dua. Hercegowina. No kurde, ty traf niego, ty traf. Nie. O, pa, pum. Pum.
O, Uzi quick. Ammo? O, o. O. Minus. Miny! Patrz!
A to trzeba po, pod tym postawić. Dawaj.
Patrz, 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 patrz. Kabum, no.
Ej, masz ten, tam, masz jeszcze te wallsy?
Nie wiem.
Jest, ja mam, dawaj, wchodź tam, wchodź tam.
A mi pisze w...
Mam fajny pomysł. Czekaj, idę jeszcze po paczkę.
Walls?
Kl co to jest? Claymore. Dobra, chodź, wchodzimy tu, wchodzimy tu, szybko.
No o co się...
No i czekaj. O, zabij go, zabij go, bo ja nie mam jak. Ja chcę tu miny poskładać.
E, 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 Stefan!
O, chodź, chodź, chodź.
A nie, bo to będzie miało tak ogromny wybuch, że nas obydwu zabije.
Nie, spokojnie.
Czekaj. Barrels, grenades, walls, mines.
O, dawaj, je. <gasps> Kuszty, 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 kuszty. Szybko. Ej, ja już nie mam.
Ja mam. Chodź szybko do środka.
Idę, idę, idę. Odsuń się. Chodź, chodzimy. Szybko, ja mam jednego wallsa jeszcze, szybko.
Ja mam więcej wallsów. Odsuń się.
To dawaj, ja go wykorzystam, dawaj, odsuń się.
Nie!
Odsuń się, ja go wykorzystam, po, po co mi jeden?
A, e, e.
Po co mi jeden? Idź tam. No. Haha, pięknie, ty no. Jesteśmy skampioni.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw. I jeszcze zapomnieliśmy tutaj. On to rozwali chyba.
Nie, patrz, patrz, patrz. O kurde. O!
Andrzej! Swojego zabił. Widzisz, że to zaraz się rozwali.
Czemu ja nie mam granatów? Rzucaj mu tu granaty!
Odsuń się!
Rzucaj mu granaty! A! A, odejdź, odejdź, odejdź! Pomóż, pomóż, pomóż!
Jest, wybuchło! Dzięki. O, o, Andrzej! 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 Andrzej!
Nie! Nie, proszę cię, jest! Jest!
Jest!
Przepraszam, że tak się podniecamy, ale... Ile to już dwanaście minut? Tak? I masakra.
Jest!
Siema!
Żyjesz, Andrzej!
Zostaw pakę, zostaw je...
Nie!
To... Dobra, ty weź tą, ja idę po tamtą.
Bars.
O! Ile?
No, czemu jeszcze strzelać?
Walls.
E, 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 bo on... Ej!
Ona całą bazę prawie rozwalił, ej!
To się zrobi nową.
Ta, a masz wallsy?
Tak.
No dobra, no. To się nie.
Patrz. Barrels, walls.
To ile ty masz tych paczek dostałeś teraz? Dwie chyba.
Jedną.
Dwie musiałeś.
Jedną wziąłem.
Bo balls...
Co ty zrobiłeś?
Nic. A może wziąłem przypadkiem pis... Nie, nie mam. Już ci pomagam, już ci pomagam.
E, e, e.
O, kuźwa!
No, no, dzięki.
Co ty? What the fuck? Gin, gin, gin. No, debil.
Od dwóch stron.
A! Poczka, poczka.
Masz paczkę. Mi by się i tak...
Fake walls.
O, fake wa-
To są wallsy zwykłe.
Nie zostaw mi! Ja pier...
Haha, szyjcie.
Sfelu, no.
Ty mi chciałeś, ty mi nie chciałeś zostawić.
Zostawiłem ci.
Dobra, ja tu już buduję, okej? Jest git.
Claymore.
Co to jest Claymore?
To jest coś...
Zobacz. Może.
Nie, bo to jest o z minami, od min. Zostaw!
Ozzy. To, dawaj.
A ja nie mam.
Wbijaj tu. Masz jeszcze wallsy? Bo by się przydało tutaj jeszcze postawić podwójne. Postaw tutaj podwójne.
Tu?
Wejdź tu do środka. I zrób tutaj jeszcze podwójne. No, pięknie. No teraz to... I nie, te trzy tutaj może daj.
Nie, ty tutaj, bo tutaj...
Dobra. Kampieni jesteś już na tym miejscu. Ja mam Uzi jak ty sobie, więc jest dobrze. Tu masz jeszcze miny? O cóż.
Odsuń się, odsuń się, widzisz? On tu zaraz wszystko rozwali.
Spokojnie, ja stoję przed nim.
Co ja zrobiłem, mój błąd? Granat, granat.
Aaaa! Panelsy mam, spokojnie.
A ja nie mam nawet granata. Ej, bo on się wbija tutaj na chatę.
Pomagam! Ej no, bijesz mnie.
Plecy, plecy.
O luju, ale ich tu jest. Masakra.
E, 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 Andrzej, Andrzej, umieram.
Uciekaj, uciekaj!
No, dzięki.
To nie ja cię zabiłem.
Tak, to ty byłeś. Dobra.
Nic.
Nic, dobrze jest.
Aaaa!
Gdzie, gdzie ja się odrodzę? Ja się muszę odrodzić. Plecy, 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 plecy.
Ja chcę go zabić, jest! Jest dwóch. Jest dobrze.
Jestem. Daj mi paczkę, daj mi paczkę.
A mogę cię, bie, bierz te baczki. Ja ci pomagam. Czyszczę tutaj tę drogę.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Znaczy ty mi powinieneś pomóc. No!
Nie podjeżdżaj. Mi podjeżdżasz. Heh.
Nie, nie, nie. E, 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 e. To był zły pomysł.
Dobra. Dobra, barrel i pa, to się robi tako. Bum, szakalaka, widzisz? Ty, no fajna taktyka nawet, pa, robisz tylko tako.
Jest life up.
A! Zabiłem się.
A ja co mam? Ja nic nie mam. Ja nic nie mam.
<coughs>
Leci mi Uzi.
Pekwas, haha.
Walls.
Gdzie, gdzie ja jestem?
O, obok mnie.
Się...
Nie, zostaw mi, zostaw mi, no.
Aha. No ja też nic nie mam, ty masz wolcy przynajmniej. O!
A ty masz shotguna.
Błam! To ci będę pomagał przecież, patrz.
Hmm.
Patrz, widzisz jak ci...
To ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa, Benz.
Dobra. To ja pomagam ci, lecę, lecę! Pies skrzynię.
On jest na hita. Jest Uzi. Nie, nie strzelaj we mnie.
Odejdź. A. A. Mm. Pięknie, zarobiście. Aha.
Shotgun Rapify.
No, o jest.
No. Ja się fokusuję na tą.
Mam badelsy. Ej, nie, dawaj, ja takiego węża tutaj zrobię.
Dobra.
Ale będziemy musieli w kit uciekać. To...
Barrels? Nie mam barrels. O, mam skrzynka. No.
Jeszcze nie strzelaj. To jest mega wąż. Nie strzelaj jeszcze, czekamy na diabła. Nie! Debil.
To nie ja byłem.
No to ty strzeliłeś, tylko ty tu byłeś. Diabła nie było, specjalnie chamie głupi.
O, nie, to nie było specjalnie.
Zostaw mi pakę. Albo dobra, weź sobie. O. <laughs> A nie, ty mi chyba zadałeś, a nie.
Jest, mam Uzi. Czemu Uzi nie chce strzelać?
Granates!
Uzi mi nie chce strzelać.
Jeszcze pomagam.
No i...
A, dupa.
Rzuć granata. Nie rzucaj tak! Posrało cię.
Nie! Nie! Żyjesz, żyjesz!
Posrało. To ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa.
Nie, no zginąłem. Patrz, niech wybuchnie, niech wybuchnie, będziesz miał lepiej. Jest, patrz. Bum. Jest. Bierz pakę, bierz pakę. Pakę, pakę, pięknie.
Co, co, co?
Co?
Odrodziłeś się na szczęście.
Już, już ci pomagam, już ci pomagam, już, już.
Kurde, ja na ślepo strzelam. Najlepiej na ślepo.
Ale tu trzeba w diabła strzelać.
O. Diabłów. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Masz granaty?
Ale nic nie mam.
Lecę po pakę, jak mi się uda. A, Swennia, odejdź. Odejdź.
Daj wszystkich odwró- odwrócę im ich uwagę.
No właśnie, <laughs> to jak uda, to a, taka.
Ej, <gasps> To nic nie daje.
O, Claymore. Dodaję.
A miny.
O, daj mi tamtą, daj mi tamtą.
Wiesz ją.
O nie, tam jest diabeł, tam jest diabeł.
Ty chodź tu, jest sobie taką ścieżkę pułapkę, chodź.
Jest, dostał. Jest, dedłem go, dedłem go, dedłem go. Jest, Uzi, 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 Uzi. Odsuń się. No nie we mnie.
Dobra, stawię, stawię te miny. <gasps> Ale buchnie, ale buchnie. Patrz, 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 buchnie, buchnie.
Claymore.
Jest pięknie.
Ej, daj mi, daj mi, bo ja mam ten, ja prawie nic nie mam.
Ja nic nie mam, pistola ma.
Uuu, shotgun.
Dobra, jest zarąbiście. Patrz!
Odsuń się, odsuń się.
Ale on szybko strzela teraz, pa, widzisz?
No bo właśnie o to chodzi.
Jest.
Czekaj, yy, daj P, P. Co mamy?
Big Banka, granat, Battle Shotgun, Zapfire.
Teraz czekamy na...
Yy, Rocket. <gasps> Basuka!
No. O, to z nią trzeba na dystans. Więc musimy się od siebie ten odsunąć trochę.
A, kampimy tu. Ja mam shotguna jakby co. Ale, ale patrz, ten shotgun się prawie niczym nie różni, widzisz?
Ja mam Uzi. A daj mi. Jest.
Nie, nie umiem trafić.
To, bo to jest na bliski dystans. Uuu.
Bo, ale ja tu furię zrobiłem. Pana to, pana to, pana to, pana.
Granaty. E, e, no!
Co ty? <laughs> Sobie przypadkiem. Postrzelałem i mówię jeszcze to jest na krótki dystans. Właśnie widzę ten krótki dystans.
O, zostaw mi paczki.
Bierz paczki. Patrz!
Fake walls.
O, to furię zrobiłem, widziałeś?
Widział... E, e, gdzie mnie, gdzie mnie?
Wallsy i patecy twoje. Dobra, ja wchodzę, ja się, ja uciekam stąd, siema. Nie, odejdź mi stąd! Odejdź, nie! Odejdź! O, kurde, pomóż! Pomóż, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi! Pomóż mi, jestem w środku, na pomoc, o kurwa.
Już czekaj, odgonię ich wszystkich.
Żyję, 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 żyję. Ja wam nie wiem tam. Paka, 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 paka. O, fuck you, to paka. A masz oko, piękny shotgun.
Jest! New weapon! Barrels. Walls. Rockets! Whee!
Pięknie. Ja nie mam. Ale ja nie. Zostaw mi pakę. Okej. Paka jest moja. A, paka. Widzisz, tu są jeszcze moje miny.
Mhm. O!
Paka. No.
Gin!
No nie dostałem paki.
Na hita? Nie! Ale ten skurwysyn jest mocny.
Do człowieku jest. Claymore. Miny. Dobra.
No i...
O kurwa.
Fuck, dead. Zostaw mi tamtą paczkę, okej? Czekaj! Zostaw miny, zostaw miny na później. O, jest.
Jest dobrze. Jest pod...
Claymore in out. Jest barrel
A Boże!
Dobra, dobra, dobra. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Oni w minie powinni.
Jest! No czemu? Czemu? Jest pięknie, działa na nich. O to chodziło. <gasps> What the fuck? O kurde. Co? Ja chcę paczkę.
No.
Ty weźmiesz teraz tą. Masz, weź sobie.
Claymore.
Kurde. Dobra, jest dobrze, jest git.
Masz rocket. Odsuń się, to jest ten na długi dystans.
Aaa, chodź, chodź.
<laughs> Obydwóch nas zabije, jakby chciał wiedzieć.
Wiem. <laughs> Ale tytol.
Nie trać to!
No dobra, na takich słabych nie będę tracił, co nie?
Nie! Jest!
Leaf upa masz, ale masz farta.
Life.
Leaf upa. Jest, dobra, ja mam H P. To trzeba na tego... <gasps>
Odsuń się!
Strzelam. Chcę strzelić, ale nie mogę.
Rocket launcher.
Masz to, co ja. Na, na diabła trzeba.
A to jest ten na długi... Dobra.
Aaaa!
Dobra.
Pięknie. Aaaa, Sylenia.
E, no! A!
A.
Zostaw mi paczkę, jak będzie. A, a! Nie, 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 nie.
<laughs> Słoneczki, zaraz sobie, więc za chwilę kończymy ten odcinek, bo ten odcinek masakra już trwa dwadzieścia pięć minut jest.
Jest, leaf up. Barrels, minus. Pam, param, pam, pam, param, pam, pam.
Zostaw mi paczkę jakąś jak będzie, okej?
Może, może.
No przy... no.
Dobra, zostawicie. Hehe, hehe.
Ja tu dozwalam tego.
No i co ja zrobiłem? Jest! Uratowałem cię.
No strzelaj!
Jaki to wybuch zrobił.
Strzelaj! Zginę, zginę, zginę. Trzy diabły na mnie. Coś ty zrobił. Zostaw paczki!
Daj mi jedną chociaż, pick up to Uzi. Jest, chociaż mam jakąś broń, broń ten na dystans.
Dobra, i zostaw mi paki.
Daj mi jeszcze jedną.
No, ja nie mogę.
Tam na górze są.
Człowieku, i tam chyba nic już nie będzie.
Czekaj. No i super. Jaki zaniłem.
No i... No! Paczka mi uciekła.
Granatami rzucę. Ale nie tam!
E, e!
Andrzej. O, o! Żyję, żyję.
A, narzucałem im granatów, o kurde!
A, rękę sobie jak wyostrzałem. No nie!
Aaaa! O nie, granatów im tam narzucałem!
Jest, jest, jest! Paczka, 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 paczka. No nie!
O, no, bierz paczkę, bierz paczkę!
Life up!
Life up! Piękna paczuszka.
Jest, B D S-y, pięknie.
Ja go z pistoleta pociągnę. A, a, a. Zostaw mi go. Ja chcę mieć z nim solówę.
O, dzięki wielkie.
Co?
Strzeliłeś beczki.
Aha. Sorry.
Może się napiję.
Odrodziłeś się.
Dwa.
No.
Dobra, ziomeczki. Ko koniec odcinka, to była część pierwsza, znaczy, no, znaczy będzie ta część druga. Więc łapkujcie, subskrybujcie ten odcinek, jeśli się podoba.
Ale nie łapki w dół.
Pamiętajcie o tym, więc siemaneczko i na razie.